Nauczycielka pyta dzieci, kto jest najlepszym czworonożnym przyjacielem ludzi. Zgłasza się Jaś.
Słucham cię, Jasiu. Łóżko, proszę pani.
Spotyka się Jaś ze Stasiem w biurze.
Jasiu, skąd masz takie limo? Stary, wczoraj przy kolacji modliliśmy się, zbaw nas ode złego. I w tym momencie spojrzałem na teściową.
Facet miał największy interes świata, całe sześćdziesiąt centymetrów. Miał dużo koleżanek, ale żadna nie chciała iść z nim do łóżka. Wszystkie się bały. W końcu znalazł pomoc. W jego wiosce mieszkała stara czarownica, która znała odpowiedzi na wszystko. Objaśnił kobiecie, jaki jest problem. Czarownica chwilę pomyślała i mówi. Idź do lasu nad bajoro, tam będzie kot. Musisz zadać mu pytanie, na które odpowie nie. Gdy odpowie nie, to twoje przyrodzenie skróci się o piętnaście centymetrów. Facet udał się do lasu i zobaczył przechadzającego się kota dookoła bajora. Podszedł i zadał mu pytanie. Kotku, czy dasz mi się napić swojego mleczka z miseczki? Nie. Facet spojrzał w spodnie i mówi. Rzeczywiście, to działa. Spytam jeszcze raz. Kotku, dasz mi się napić swojego mleczka z miseczki? Nie. Super, mam trzydzieści centymetrów, ale najlepiej byłoby mieć piętnaście. Spytam go ostatni raz i idę zabawiać się z moimi koleżankami. Kotku, dasz mi się napić swojego mleczka z miseczki?
Gościu, ile razy mam ci powtarzać? Nie, nie i jeszcze raz nie!
Jaś z Małgosią wybrali się w góry na wycieczkę. Na cały tydzień zamieszkali w górskiej chatce. Ale że było bardzo zimno, to Jaś poszedł po drewno. Gdy wrócił ze skrzynką drewna do chaty, od progu mówi.
Kochanie, jak bardzo zmarzły mi dłonie.
Małgosia na to.
To włóż mi je między uda i się ogrzeją.
Drewna nie starczyło na długo i Jaś musiał iść kolejny raz. Gdy wrócił, mówi.
Małgosiu, ale zmarzły mi dłonie.
Małgosia wkurzona tą sytuacją mówi.
Może niech w końcu zmarzną ci uszy.
Jasiu mówi do Stasia.
Przyjdź do mnie dzisiaj o szesnastej. A po co? Mam nowego psa. A on gryzie? Właśnie chcę to sprawdzić.
Niewinny napis na szafie u Jasia w sypialni. Dziękujemy ci za wolny dzień, Jasiu.